Srebro i złoto. Nauczanie domowe, dwudziestego siódmego czerwca. Księga Rodzaju, rozdział trzynasty, wersety drugi oraz od piątego do osiemnastego. Abram był bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. Lot, który szedł z Abramem, miał również owce, woły i namioty. Kraj nie mógł utrzymać ich obu, bo zbyt liczne mieli trzody. Musieli więc się rozłączyć. Gdy wynikła sprzeczka pomiędzy pasterzami trzód Abrama i pasterzami trzód Lota, rzekł Abram do Lota: niechaj nie będzie sporu między nami, między pasterzami moimi i pasterzami twoimi, bo przecież jesteśmy krewnymi. Wszak cały ten kraj stoi przed tobą otworem. Odłącz się ode mnie. Jeżeli pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo, a jeżeli ty pójdziesz w prawo, ja w lewo. Wtedy Lot, spojrzawszy przed siebie, spostrzegł, że cała okolica wokół doliny Jordanu aż do Soaru jest bardzo urodzajna. Była ona bowiem jak ogród Pana, jak ziemia egipska, zanim Pan nie zniszczył Sodomy i Gomory. Lot wybrał sobie zatem całą tę dolinę Jordanu i wyruszył ku wschodowi. I tak rozłączyli się obaj. Abram pozostał w ziemi Kanaan, Lot zaś zamieszkał w owej okolicy, rozbiwszy swe namioty aż po Sodomę. Mieszkańcy Sodomy byli źli, gdyż dopuszczali się ciężkich przewinień wobec Pana. Po odejściu Lota Pan rzekł do Abrama: spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ i na południe, na wschód i ku morzu. Cały ten kraj, który widzisz, daję tobie i twemu potomstwu na zawsze. Twoje zaś potomstwo uczynię liczne jak ziarnka pyłu ziemi. Jeśli kto może policzyć ziarnka pyłu ziemi, policzone też będzie twoje potomstwo. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, tobie go oddaję. Abram zwinął swe namioty i przybył pod Hebron, gdzie były dęby Mamre. Osiedliwszy się tam, zbudował ołtarz dla Pana. Dla mnie zawsze były prowokujące te liczne trzody Abrahama, ta jego zasobność w srebro i złoto. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że ten mąż Boży, wzór wiary na całe wieki, był bardzo zamożnym człowiekiem. Nie był zakonnikiem, pustelnikiem, nie był osobą, która bardzo umartwiała swoje ciało, Był człowiekiem, który wyszedł z bardzo pogańskich stron, miał swoje zwyczaje, swoje praktyki, no i to, że właśnie był zamożny, obfitował we wszystko, niczego mu nie brakowało. Tu chcę zaakcentować, że on nie musiał rezygnować z tego, co ma, z tych obfitych trzód, z tych zasobów ze srebra i złota. Czytamy, że owce, woły i namioty miał zarówno on, jak i jego krewni, choćby jego bratanek Lot. Wszystko to było do dyspozycji. Co więcej, on to pomnażał. To się powiększało do tego stopnia, że oni już nie mogli się zmieścić w jednym miejscu, już nie mogli przebywać obok siebie. Tak były te liczne zwierzaki, które po prostu w stadach musiały znajdować jedzenie, musiały mieć dostęp do wody i tak dalej. I nawet dochodziło, widzimy, do nieporozumień rodzinnych. Abram musiał zdecydować, rozdzielamy się. Ta nasza obfitość powoduje, że musimy po prostu mieć osobne pastwiska. Już nie możemy być w jednym miejscu nawet. Do tego stopnia było to, uwaga, błogosławieństwo Boga. Nie przekleństwo, że on miał dużo zwierząt, że on miał dużo srebra i złota. Nie było to żadnym ani przeciwwskazaniem, ani jakąś wielką przeszkodą. Dlaczego? Dlatego, że to był człowiek wierzący. Wierzył, że ma to wszystko od Boga. Wierzył Bogu, że Bóg mu we wszystkim pobłogosławił, że nie musi pazernie tego wszystkiego pilnować, ani zachłannie tego wszystkiego gromadzić tylko dla siebie. Wiedział, że to przekaże, że tym zarządza, że to jest dar Boga i błogosławieństwo. Po prostu miał dobrą, zdrową relację do tego, co posiadał. Chodzi o to, żebyśmy wszyscy właśnie taką relację w sobie wytwarzali, że ilość trzody, owiec, bydła, namiotów, srebra, złota nie ma wpływu na naszą relację do tych wartości materialnych, ziemskich. Że ja zawsze jestem w pewnym dystansie i z wielką wdzięcznością do Boga, bo wiem, że mam to od Niego. Zadanie dla ciebie na dziś. Zbuduj ołtarz dla Boga tam, gdzie zarabiasz pieniądze. Bo tak robił On. Tam, gdzie było pastwisko, gdzie było pomnożenie dobra, gdzie rozwijały się trzody, tam budował znak: Boże, to jest Twoje. Więc Ty też zbuduj tam ołtarz, gdzie zarabiasz.
Nie tylko symbolicznie, nie tylko, żeby to był jakiś znaczek, ale w twoim sercu, żeby to było pełne przekonanie. Wszystko mam od Boga. Niech ci w tym błogosławi ten, który daje błogosławieństwo. Ojciec, Syn i Duch Święty.